Pomoc przyszła z miejsca, z którego nikt by się nie spodziewał. Po materiale wydarzeń więźniowie zdecydowali się pomóc siostrom zakonnym w budowie domu dla dzieci. Kapucynki z Lublina od kilkunastu lat krok po kroku budują miejsce, w którym przywraca się wiarę w miłość i wsparcie. Agnieszka Milczarz.
Powoli wszystko zamawiamy i, i robimy.
Bo z zewnątrz mogłoby się wydawać, że dom już gotowy i można mieszkać.
Tak, to takie oszukaństwo. <laughs> Tak, na zewnątrz wygląda ładnie, to prawda, ale jeszcze troszeczkę.
Ale i tak pracę w domu dla dzieci budowanym przez kapucynki, oprowadza nas po nim siostra Cecylia Pytka, przyspieszyły.
Byłam zupełnie zaskoczona.
Pomoc przyszła z wielu stron, ale także z miejsca, w którym człowieczeństwa niektórzy uczą się na nowo.
Bez względu na to, co mu się tam w życiu stanie, jakie błędy może popełni, gdzie odejdzie od jakichś takich dobrych rzeczy, to gdzieś potrafi w swoim sercu to dobro odkopać.
Te pokłady dobra odkopali więźniowie z zakładu karnego w Opolu Lubelskim. Nie pierwszy raz, bo pomagają w różnych miejscach co roku.
Zawsze wkładają to naprawdę całe serducho.
Łamiąc stereotypy, pomagają sobie i innym.
Każdy drobny dar, jeżeli chodzi o pomoc, jest ważny, tak? Każda złotówka, każdy grosz. Nieważne, od kogo to pochodzi, tak? Jeśli ktoś to robi z sercem, także to jest bardzo pomocne.
Więźniowie przygotowali świąteczne ozdoby, przekazali je na aukcję. Dochód z licytacji ma trafić na budowę domu dla dzieci w Wąwolnicy, niedaleko Lublina.
Pomysłodawcą tego całego przedsięwzięcia był jeden z osadzonych, który zobaczył w telewizji program.
Zobaczył, jak Piotr Kuśmierzak w wydarzeniach opowiadał o dzieciach podopiecznych sióstr kapucynek i budowanym przez nich czwartym domu, budowanym od czternastu lat, bo wciąż na ukończenie brakuje pieniędzy.
Dowiedzieli się o takim domu i powiedzieli, że oni też chcą dać tam jakąś swoją cegiełkę, a jedyne, co mogą dać, to swoje zdolności i to, żeby zrobić coś samemu i ofiarować właśnie na rzecz tego domu.
Dla osadzonych to też ciężki okres. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jest pandemia.
Nie mamy kontaktu z rodzinami, bo jest wszystko powstrzymywane, nie ma widzeń. <clears throat> Tutaj skazani też nie mają przepustek.
Nie zobaczą swoich dzieci, dlatego chcą pomóc innym.
Tam jeszcze docelowo mają nas odwiedzać też rodziny, rodziny adopcyjne, rodziny zastępcze, które potrzebują wsparcia, które potrzebują porozmawiać, spotkać się, ale no jakby do tego momentu, kiedy tam pojawią się rodziny, to jeszcze trochę czasu. Najpierw chcemy, żeby pojawiły się tam dzieci.
Do wykończenia jest całe wnętrze. Każda złotówka jest na wagę złota. Agnieszka Milczarz. Wydarzenia.